Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję samolotu LOL Surprise. Samolot jest ogromnych rozmiarów, jest wykonany z plastikowego tworzywa, ale nie jest to taki zwykły samolot, ponieważ oprócz samolotu znajdziemy samochód, mamy studio nagrań zamykane z oświetleniem oraz budkę DJ-a, czyli kabinę, w którym można miksować muzykę. Jest to samolot z serii OMG Remix. W zestawie z samolotem mamy dwie cudowne, urocze walizki. Ta jest nawet z wyciąganą rączką na kółkach. One są otwierane. W tej walizce znajdują się rzeczy od zupełnie innej lalki, cały komplet. Jest tutaj również paszport, który był z samolotem oraz nie wiem, cóż to jest, jakiś odtwarzacz muzyki czy tablet, coś w tym stylu. Reszta rzeczy jest od innej lalki LOL. W tej walizce również mamy rzeczy od innej lalki. One są tutaj zamknięte i te walizeczki w ogóle się nie otwierają. Mało tego, ta walizka jest również podstawą mikrofonu, który będziemy używać, gdy przerobimy samolot na studio nagrań. Mamy tutaj taki sprzęt, który wkładamy w to miejsce, rozciągamy na statywie i mikrofon może być używany, zobaczcie, do nagrywania piosenek. Mamy również w zestawie stolik do jakichś przekąsek czy do napojów. On ma kółka, jeździ, są okulary, są słuchawki, które wykorzysta zarówno pilot samolotu, jak i w trakcie zabawy w studio nagrań, czy też do budki DJ-a też się one przydadzą. Mamy kubeczki, szklaneczki na napoje. Mamy również taką instrukcję w przypadku imprezy tanecznej, taka książeczka dla lalek. Mam tutaj jeden kocyk do przykrycia, prawdopodobnie były dwa. Jeden gdzieś tam u dziewczyn w pokoju jest, ale niestety go nie odnalazłam i są takie fantastyczne rogale, poduszki na kark czy też na szyję dla mniejszej i dla większej laleczki LOL. W zestawie jeszcze coś mamy, ale to Wam pokażę za chwilę, bo reszta rzeczy jest ukryta w samolocie. Do zestawu nie są dołączone lalki. No i tak, mamy samolot, którego skrzydła się składają, co jest super w przechowywaniu go, ponieważ zdecydowanie łatwiej przechować samolot czy wstawić na regał, na półkę, gdy te skrzydła są praktycznie na płasko złożone. One wydają taki nieprzyjemny dźwięk, jakby coś się łamało, ale nic się z nimi nie dzieje. Mamy kabinę pilota, którą możemy otworzyć. W środku jest fotel. Jest też oczywiście wszystko to, co pilot potrzebuje, by pilotować samolot. Są pasy bezpieczeństwa, fotel jest przesuwany, co nam się przyda w przerobieniu tego przodu na budkę DJ-a. Do wnętrza samolotu zaglądamy tędy. Otwieramy drzwi Otwieramy sobie bok, otwieramy jeszcze ten bok i już mamy niesamowicie dużo przestrzeni do zabawy. Jest tutaj stolik z takimi jeszcze wysuwanymi stoliczkami. Tutaj możemy postawić sobie kubeczki na napoje. Mamy tutaj pasy bezpieczeństwa na każdym fotelu. Te fotele możemy wyciągać, możemy je rozkładać. Możemy je delikatnie przesuwać przód, tył. One mają z tyłu stoliczki, które wykorzystają sobie lalki siedzące w drugim rzędzie. Tutaj są naklejone takie ekrany z jakby wyświetlonym filmem. Ten fotel również możemy wyciągnąć, możemy go rozłożyć, jeżeli nasze lalki mają ochotę się zdrzemnąć. Fotel ten możemy również zamontować w ten sposób. Tutaj na górze, w tych głośnikach są schowki, szafki. Jest tutaj m.in. bluzeczka z napisem Crew, to jest dla małej laleczki LOL. Jest tutaj taka saszetka, torebka, nerka. Tutaj widzicie, mamy zdjęcia bagażu podręcznego, bo właśnie po to mamy tutaj te szafki, żeby sobie przechowywać jakieś drobne rzeczy. I tutaj mamy maski na oczy, trzy maseczki, których lalki mogą używać. Są dla mniejszych lalek i jest jedna dla większych. I tutaj również widzicie, są narysowane bagaże. Tutaj mamy schowany mikrofon. Dziewczyny schowały też podstawki do lalek. Zgasimy sobie teraz światło. Pokażę Wam, jak samolot świeci. W środku jest przycisk, który uruchamia nam zarówno światła w tej ścianie, jak i reflektory z tyłu samolotu. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Ten element, zielony element, możemy stąd wyciągnąć. W kabinie pilota mamy taki przycisk, który musimy pociągnąć i wyskoczy nam wnętrze samolotu. Możemy je wyciągnąć i mamy samochód, jest szyba, jest rejestracja, tutaj coś a la kierownica, także możemy się bawić również w ten sposób. Taki samolot przerabiamy teraz na studio nagrań oraz na budkę dla DJ-a. Musimy go zamknąć, obrócić, bo tutaj jest taka blokada. Przyciskamy blokadę i wyciągamy przód samolotu. Na razie go odłożymy na bok. Teraz z tego elementu możemy zrobić sobie studio nagrań. Musimy przesunąć skrzydła. One tutaj również mają przycisk blokady. Przesuwamy skrzydła na sam dół. Rozkładamy je i tym sposobem powstaje nam studio nagrań z prawdziwego zdarzenia. Możemy je otworzyć.
Możemy tutaj wstawić mikrofon, może sobie tutaj stanąć lalka, no i możemy zapalić światła, zarówno te, jak i reflektory na ogonie samolotu. I zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Oświetlone studio nagrań. A tę część samolotu otwieramy, stawiamy ją w ten sposób. Najpierw musimy jeszcze wyciągnąć taką klapkę. Stawiamy to, odsuwamy na maksa do góry. I mamy tutaj miejsce dla DJ-a. Po skończonej zabawie bez problemu zamontujemy przód, wkładamy do środka samolotu samochód, podnosimy samolot i on nam wskakuje na miejsce. Tak wygląda samolot LOL Surprise w całej swej okazałości, swej niezwykłości, bo jest to zabawka, która pełni 4 różne funkcje. Można się nią bawić na wiele różnych sposobów. Co do jakości wykonania, jest to plastik, moim zdaniem bardzo dobry, nie jest delikatny. Nawet jak składacie te skrzydła, czy wyciągacie poszczególne części samolotu, to nic się z nim nie powinno stać. U nas nic się nie dzieje, a mamy go już kilka miesięcy. Jest często używany, przerabiany właśnie, czy to na studio nagrań, czy ten samochód ze środka jest wyciągany i samolot jest w doskonałym stanie. Ma tutaj jakieś delikatne ryski na tej szybie, ale to absolutnie w niczym nie przeszkadza. Jak na intensywność zabaw, w których uczestniczy, no to jest po prostu w rewelacyjnym stanie. Do tanich on nie należy, ale można go kupić w różnych promocjach. Ja go kupiłam w świetnej cenie. Jak patrzę na niektóre sklepy i porównuję sobie ceny, ile on kosztuje, to po prostu jestem przerażona. Dokładnie nawet już nie pamiętam, ile ja za niego zapłaciłam. Wydaje mi się, że coś pomiędzy 150 a 180 zł, co jest naprawdę niedużą kwotą jak na tak ogromną zabawkę z takimi możliwościami. W opisie do filmu jest link do Ceneo. Tam jak sobie klikniecie, to będziecie mogli porównać ceny w różnych internetowych sklepach. I gdy pojawią się promocje, to tam również to wszystko widać. Ja właśnie w ten sposób znalazłam go za te 100 kilkadziesiąt złotych i od razu bez zastanowienia kupiłam, bo on był na mojej liście zakupów już dość długi czas. Dlatego myślę, że to była świetna okazja i Was również zachęcam do obserwowania cen. One się zmieniają w zależności od pory roku, bo wiadomo, że w październiku, listopadzie, grudniu zabawki kosztują krocie, mają jakieś horrendalne ceny. I to właśnie obserwowałam na przykładzie tego samolotu. Ja go kupiłam gdzieś na przełomie wakacji a września zeszłego roku.
Za te sto kilkadziesiąt złotych właśnie, a w grudniu on potrafił kosztować nawet około 500 złotych, co moim zdaniem jest jakąś kosmiczną w ogóle ceną. Dlatego warto obserwować te ceny i korzystać z porównywarek, bo wtedy widać, gdzie, w jakim sklepie można daną zabawkę najtaniej kupić. Przeczytacie o nim oczywiście jeszcze co nieco na blogu, gdzie też Was gorąco zapraszam, oraz na mój Instagram. W opisie do filmu są wszystkie linki. Zajrzyjcie tam koniecznie. Aha, i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo to również jest dla mnie bardzo ważne, żebyście byli tutaj ze mną na stałe i będziecie wtedy zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.